Każda chwila jest dobra, by cieszyć się wspólną zabawą rodziców i dzieci. W przedszkolu niepublicznym Galileo, przestrzeń kreatywnych maluchów, tego typu spotkania odbywają się. Rodzice celebrują czas z dziećmi, bo wszyscy wiemy, że ponad pracą i obowiązkami są ci, którzy naszej obecności potrzebują najbardziej, czyli nasze kochane dzieci. Prezentujemy jedno z takich właśnie spotkań, na których wszyscy wyśmienicie się bawili, robiąc wspólnie piękne ozdoby. Trzeba przyznać, że dużą kreatywnością i inwencją twórczą wykazali się zarówno rodzice, jak i pociechy. Atmosfera spotkania była rodzinna i wyjątkowa, gdyż czas ten umilił zespół folklorystyczny Echo z Chocianowca, który wprowadził wszystkich w magiczny nastrój. Również na tę okazję został przygotowany wiosenny, zdrowy poczęstunek, który składał się z nowalijek. Warto organizować tego typu spotkania, bo wszyscy wiemy, że najcenniejszy jest czas. To ten, który poświęcamy swoim najbliższym, bo jak powiedział Antoine de Saint-Exupéry, odpowiedzialni jesteśmy za tych, których kochamy.